Jeszcze muszę jechać do apteki po krople, do Castoramy, ugotować chińszczyznę na jutro. Witam was wszystkich. Zbliża się wieczór, za chwileczkę będzie szaro. Pomyślałem sobie, nagram dla was jakieś wypociny, łapy, komentarze mile widziane. Tak jak wspomniałem, za chwileczkę pojadę najpierw do Castoramy po klamkę do okna, bo dzisiaj ją wyłamałem, została mi w ręku. Muszę później jeszcze podjechać do apteki po krople do nosa, bo mi się kończą. Jak wiecie, bez tego słabo oddycham. Dwa zabiegi na nos, nic nie pomogło. Wrócę do chaty, ugotuję chińszczyznę na jutro. Ogolę się troszkę, podszykuję, doprowadzę się do ładu. Chcę dzisiaj jeszcze wieczorem posprzątać troszeczkę chatę, a jutro do południa odwiedzić babcię w domu opieki. Także Nygus nie nygusuje. Słuchajcie, wczoraj miałem posprzątać wieczorem chatę, ale jak wam wspominałem, mam hodowlę robali w piwnicy, dżdżownice kalifornijskie w dwóch wiadrach, ponieważ mi się namnożyły. No i zbieram zawsze jakieś resztki z papryki, z pomidora, jakąś tam śliweczkę, gruszeczkę, odpad, ogryzek. Wszystko wrzucam do pojemniczka, trzymam w lodówce. Jak się tego nazbiera, idę do piwnicy, wrzucam do wiader, żeby miały co jeść. No i słuchajcie, wczoraj miałem już sprzątać chatę, ale pomyślałem sobie, dobra, zanim posprzątam chatę, zejdę do piwnicy, nakarmię te robale. Miałem tą hodowlę od zeszłego roku, od kwietnia. Słuchajcie, schodzę na dół, ściągam gumkę. Gumki z majtek sobie zostawiłem, majty poprute, ale gumki sobie zostawiłem, kawałek ścierki na wiaderko gumką w koło, żeby nigdzie nie wylazły. Chociaż one i tak za daleko nie zajdą, może metr, półtora i uschną. Potrzebują do tego wilgoć, dlatego często po deszczu widać, jak glizdy łażą, ale w taki dzień jak dzisiaj było ponad trzydzieści stopni, żadnej nie zobaczycie, no chyba że uschniętą.
No i słuchajcie, zdjąłem te ścierki, mam gumową rękawiczkę, troszkę tam przegarnąłem, żeby zobaczyć, co się dzieje. Okazuje się, że robali nie ma. Robale wyparowały w ciągu półtora tygodnia. Słuchajcie, wziąłem tą ziemię, tak patrzę pod tą lampą w piwnicy, a w tej ziemi pełno takich białych robaczków. Zalęgły mi się ziemiorki. A jak się zalęgną ziemiorki, one bardzo szybko się rozmnażają, ponieważ glizdy potrzebują wilgotną glebę. No i słuchajcie, przejęły kontrolę i glizdy diabli wzięli. Już to kiedyś przerabiałem w Poznaniu, miałem hodowlę prawie cztery lata i też któregoś dnia wchodzę, patrzę, mówię, co się tu zrobiło, zostało normalnie błoto się zrobiło. Nie wiem, jak to się odbywa, czy te glizdy się zamieniają w wodę, czy co, jak się pojawią ziemiorki. W każdym bądź razie zacząłem wczoraj kopać w tych wiadrach, w tej rękawiczce, patrzę, jeszcze jakaś glistka przetrwała. No i słuchajcie, zamiast sprzątać chatę, mam taką plastikową skrzynkę. Wysypałem jedno wiadro do tej plastikowej skrzyni. Przebrałem całą tą ziemię. Wziąłem pojemniczek. Jak znalazłem jeszcze robaczka żywego glizdę, do pojemniczka, do pojemniczka. Później, później kolejne wiadro wysypałem do tej skrzyni. Też przebrałem tą ziemię. Miałem tych robali tam, słuchajcie, setki, może nawet tysiąc łącznie. Zostało mi z całej hodowli, słuchajcie, garsteczka, taka mała garsteczka i to jeszcze praktycznie żadnych dorodnych, tylko takie maluchy i kilka średniaków. No powiem wam, półtora roku pracy, zajmowania się tym, cieszyłem się, że mam swoje robale, jak jadę na ryby, nie muszę kupować, idę do piwnicy, biorę ile chcę. No i słuchajcie, takie małe robaczki, larwy, ziemiorki załatwiły mi dwa wiadra dziesięciolitrowe czerwonych robali dżdżownic kalifornijskich. No oczywiście tą garstkę przebrałem, przepłukałem, oczyściłem.
Wziąłem nowy pojemnik, doniczkę, wsypałem świeżej ziemi, tam je wpuściłem, troszeczkę zmoczyłem tą ziemię. Dzisiaj mi został, nie wiem jak się to nazywa, ten środek z pomidora, co jest łodyga, tego nie jem. Wyciąłem to z pomidora, im zaniosłem, wrzuciłem, żeby miały co jeść. Zostało teraz może z czterdzieści glizdek. Może znowu się namnożą. Także trzymajcie za Nygusa kciuki, żeby hodowla znowu się odrodziła. No powiem wam, półtora roku dbałem, zaglądałem, karmiłem, sprawdzałem, żeby miały wilgotno, żeby mieć swoje. Namnażały mi się. Zamówiłem kiedyś taką garstkę przez internet, chyba za trzydzieści złotych. Kupiłem ziemię, wpuściłem. Udało się, było tego naprawdę już dużo. No i co? Takie malutkie robalki, prawie niewidoczne, załatwiły sprawę. Załatwiły Nygusa na cacy. Bez mydła mnie wzięły. No. Pozdrowionka, do usłyszonka. Jutro niby trzydzieści sześć stopni. O! Na koniec sierpnia, na koniec wakacji da nam jeszcze czadu. No i w przyszłym tygodniu cały czas też ma być upalnie. Także wakacje mieliśmy naprawdę ciepłe, a zapowiadali, w tym roku będzie kiepska pogoda w wakacje. Lelum polelum. Do usłyszonka.